Bo pan wspominał o tym, że my mówimy jednym zdaniem w sprawie reparacji. Ja chciałem zapytać, czy Sebastian Gajewski to jest wasz polityk? Tak. Bogusław Liberadzki to jest też wasz polityk? To więc Sebastian Gajewski podkreślił, że konieczne jest podkreślanie zbrodni niemieckiej, ale konieczność zadośćuczynienia i wiązanie reparacji z polityką bezpieczeństwa Polski jest absurdalne. Pan Bogusław Liberadzki z kolei mówił, że Polska nie była stroną ustaleń końcowo-wojennych, była przedmiotem, a nie podmiotem decyzji wielkich mocarstw, dając argumenty Niemcom, znaczy mówi dokładnie to, co mówią Niemcy, żeby nie wypłacić nam reparacji. Więc wy tak naprawdę udajecie, że chcecie pomagać w reparacjach, ale Niemcy widzą i tak siedzą i się śmieją i patrzą, a zobaczcie, prawda? Mamy tutaj swoich ludzi, którzy mówią dokładnie to, co my. A ja uważam, że młodym Polakom należy się to odszkodowanie, żeby mieli równe szanse, tak jak ich koledzy na Zachodzie. Bo tak się składa, że to nie chodzi tylko o te koszty, które były związane z wywołaniem II wojny światowej, z tymi zniszczeniami, ale też to, że w wyniku wywołania II wojny światowej my przez 45 lat prawie nie mogliśmy się rozwijać, bo po II wojnie światowej trafiliśmy do waszych kolesi z Moskwy i do dzisiaj tego wszystkiego nie możemy nadrobić. Kiedy inne państwa Zachodu się rozwijały, Polacy i dostawały jeszcze plan Marshalla, to Polacy dostawali książki o Stalinie i Leninie. I dlatego dzisiaj powinni dostać właśnie reparacje.